Może pani proszę nagrać, jak przejeżdżam na kółku? Tylko przytrzymać i będę przejeżdżać tak. Już nagrywa wszystko. Dzięki. Dziękuję pani bardzo. Bezpiecznie było? <laughs> Wrong way. Hej i witamy w Wrong Way. Dzisiaj porozmawiamy o nowych przepisach U T O. Więc już mamy propozycję nowej ustawy odnośnie U T O. Ym, Na początku powiem Wam, jakie są tam najważniejsze jakby punkty w tej ustawie. Przede wszystkim e, waga do dwudziestu kilogramów takiego urządzenia o napędzie elektrycznym. Jeżeli chodzi o wymiary, to długość sto dwadzieścia pięć centymetrów, szerokość dziewięćdziesiąt centymetrów. A będzie to traktowane tak naprawdę tak jak rower, z paroma wyjątkami. Parę wyjątków jest takich, że przy e, niektórych warunkach będzie można też U T O jeździć na ulicy, jeżeli limit jest poniżej trzydziestu kilometrów na, na godzinę. I oczywiście maksymalna prędkość dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę uregulowana em, jakoś konstrukcyjnie ma być. I to mnie jeszcze zdziwiło, m-, mają być też kary dla sprzedawców albo wynajmujących takie pojazdy, które nie spełniają wymogów, em, tych nowych przepisów. Więc w skrócie tak to wygląda. Przeczytałem to w, w sumie w dwóch artykułach, jeden na Rzeczpospolitej, tam Agata Łukaszewicz o tym się wypowiada. Może na początku zacznę od rzeczy pozytywnych, bo te też są. Em, co prawda jest ograniczona masa, jest ograniczone wymiary są i prędkość maksymalna, ale na przykład nie jest określone, przynajmniej nie doczytałem się tego, ile kół ma mieć pojazd. Więc, e, i w ogóle czy musi mieć, e, hamulec ręczny, mechaniczny w takim sensie, czy... i nie ma też w ogóle limitu mocy. Więc teoretycznie ten pojazd, na którym teraz jadę, InMotion V dziesięć, byłby legalny, jeżeli by nie ważył dwadzieścia przecinek sześć kilogramów. E, do wagi zaraz się odniosę, ale te sześćset gramów naprawdę to jest największa zbrodnia jaką można zrobić, jadąc na pojeździe, który jest sześćset gramów za ciężki. No. A, ale właśnie wracając do dobrych rzeczy, znaczy to, że nadal będzie można jeździć deskorolkami elektrycznymi, monocyklami, które są lekkie oraz innymi pojazdami, co na przykład jest zupełnie zabronione w Holandii, tam nie można jeździć monocyklem, a w Niemczech z kolei jest niższy limit do dwudziestu kilometrów na godzinę. No ale jesteśmy w Polsce, więc skupmy się na tym. Więc to są dobre rzeczy i po kolei odniosę się do tego, co sądzę o... o... Siema. <laughs> Wszystkich e, osobnych elementów w nowych przepisach U T O. Po pierwsze, limit prędkości. Zrobię głosowanie, zagłosujcie, czy przede wszystkim macie, słyszeliście o wypadkach z na przykład wypożyczalnią hulajnóg, typu Lime, Hive i tak dalej, czy przede wszystkim są to ludzie, którzy jeżdżą na porządnych sprzętach, na szy-, szybkich hulajnogach. Jestem ciekawy waszej opinii. I ten limit prędkości ma sens na przykład, jeżeli jesteś w mieście, jeżeli jest mega duży ruch, okej, dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę, czasami jest to sensowna prędkość. Ale tak jak sobie teraz tutaj jadę na drodze rowerowej, uwaga, przyspieszę do czterdziestu i złamię, przy, <laughs> złamię teraz przyszłe przepisy, uwaga. No, jechałem pewnie jakieś trzydzieści pięć czterdzieści kilometrów na godzinę. Co się stało? Zupełnie nic, wiadomo. I nie wiem teraz, jak to będzie, czy będą policjanci stali z suszarkami i mierzyli prędkości różnych pojazdów, a potem będą przejechały, przejeżdżały rowery szybciej i one z kolei mogą to zrobić. Dziwne. Myślę, że to faktycznie miałoby sens, takie ograniczenie prędkości bardziej w kierunku trzydzieści pięć kilometrów na godzinę w mieście, a na pustych ścieżkach myślę, że nawet prędkość czterdzieści pięćdziesiąt na godzinę jest, jest zupełnie rozsądna. Ja robię trasę do CyklonEbike e, tak naprawdę co jakiś czas. Jadę tam średnio trzydzieści pięć czterdzieści kilometrów na godzinę właśnie na tym pojeździe, którym teraz jadę. I trasa wtedy trwa jakieś czterdzieści minut. Jakbym miał jechać dwadzieścia pięć, to bym musiał jechać godzinę dziesięć. I dużo jest osób, które używają monocykle, hulajnogi elektryczne na dojazdy do pracy, bo wkurzają ich korki, wkurzają, wkurza ich szukanie miejsca do parkowania, wkurzają ich duże koszty utrzymania samochodu, wkurza ich to, że jak pojadą na rowerze, to się spocą. Wystarczy zobaczyć wideo Marcina, który jest na kanale, który jeździ na co dzień hulajnogą, cięższą niż dwadzieścia kilo, więc teoretycznie już nie będzie mógł nią jeździć. Ale o tym jeszcze później. Wobec tego co do prędkości. Według mnie przede wszystkim najważniejsze jest to, żeby jeździć rozsądnie, kiedy można jechać szybciej, kiedy jest mniejszy ruch. Trzeba zachować ostrożność. Szczerze mówiąc, według mnie najlepiej by było tak, jak jest w rowerach. Nie ma limitu prędkości.
Wiadomo jest to, że jak jedziesz, rozpędzisz się na maksa na rowerze, spocisz się, możesz o wiele łatwiej spowodować wypadek niż na szybkiej hulajnodze, gdzie masz pełną koncentrację na ulicy. Kolejna rzecz, masa, dwadzieścia kilogramów. I tutaj widzę, że ewidentnie brakuje edukacji w organach legislacyjnych co do U T O, ponieważ jest to ewidentna dyskryminacja osób, które więcej ważą, które są wyższe. Dlaczego? Dlatego, że największa masa tak naprawdę w pojazdach typu U T O to są baterie, a potem silnik. Potem wiadomo jeszcze osprzęt, konstrukcja i tak dalej. Ale wyobraźcie sobie, że osoba, która waży sto kilogramów, jedzie sobie na takim Xiaomi Mi M trzysta sześćdziesiąt pięć, to przecież jest oczywiste, że jest o wiele bardziej niebezpiecznie zahamować taką małą hulajnogą, która ma małe hamulce, która ma małą powierzchnię opon do hamowania, niż jakby jechał przykładowo Langfeite L osiem albo, albo S dwanaście. Po drugie, osoba, która waży sto dwadzieścia kilogramów, nie przejedzie dwadzieścia kilometrów na hulajnodze Xiaomi, przejedzie może dziesięć, nie podjedzie pod górkę. Będzie miała o wiele trudniej niż osoba lżejsza. I uważam, że to jest bardzo nieuczciwe w ten sposób dyskryminować te takich użytkowników e, hulajnóg, monocykli i tak dalej. My używamy te pojazdy przede wszystkim na dojazdy do pracy, na dojazdy po bułki przykładowe i tak dalej. I to ograniczenie masy dwadzieścia kilogramów jest według mnie zupełnie... Nie wiem, nie wiem jaki jest w ogóle w tym sens. Jak hulajnoga jest cięższa, to masz niżej środek ciężkości i przez to jest stabilniejsza. Jak hulajnoga jest cięższa, ma większy zasięg, możesz więcej dojechać, możesz bardziej odciążyć miasto przez to, że nie będzie korków, nie będzie spalin, nie będzie samochodów. Przez to, że hulajnoga jest cięższa, wytrzyma więcej, nie rozwali się, nie rozkraczy się na takim terenie, jak mamy tutaj, tylko będzie można ją dużo, długo jeździć. Punkt w ogóle maksymalnej masy takiego U T O uważam za kompletnie nieadekwatny, w ogóle nie ma żadnego powiązania według mnie. Może być twoja opinia inna, komentuj poniżej. Do, do faktycznego bezpieczeństwa. Jeżeli chodzi o szerokość, według mnie jest ok. Metr szerokości, no spoko, więc tutaj nie widzę większego problemu. Ale długość metr dwadzieścia pięć e, już, e, już tak. Dlatego, że rowery mogą być dłuższe, jest traktowany prawnie jak na ścieżce rowerowej jak rower, ale dlaczego nie może być taki długi jak rower? No, o. No, nie wiem. <laughs> Nie wiem, nie wiem, nie wiem, o co chodzi. Jeszcze parę innych elementów jest ważnych w tej nowej ustawie. Nie można jeździć poniżej dziesiątego roku życia, bo to jest jakby na kartę rowerową teraz U T O. I rzecz, która mnie na przykład bardzo trafiła, jest to, że będą kary dla firm, które nie chcą się dostosować do nowych przepisów. Czyli ci, którzy będą dalej chcieli sprzedawać pojazdy mocniejsze, o lepszych osiągach i, i, i tak dalej. I tutaj jest jeszcze zbyt dużo niejasności, w jaki sposób określa się konstrukcyjne ograniczenie do dwudziestu pięciu na godzinę. Bo ja mogę sobie ograniczyć moje InMotion do dwudziestu pięciu z, z poziomu apki, nie ma problemu. Jest za, za, zablokowany. Czy chodzi o to, żeby nie było możliwości odkręcenia? No, no nie wiem. To naprawdę będzie duży cios dla firm polskich, które produkują naprawdę fajne pojazdy elektryczne. To, by, to byłby cios dla Majestic Boards z Wrocławia, którzy produkują deski już tak naprawdę na cały świat. Em, rozwijają się i dużo jest tych dech w Polsce, ale ponieważ jeżdżą czterdzieści na godzinę, to pewnie byłyby nielegalne. Bardzo fajni importerzy są w ogóle w Polsce. Ci, którzy odważyli się ściągnąć większe ilości pojazdów elektrycznych, zapewnić nam gwarancję, zapewnić nam w ogóle jakby dostępność takich pojazdów od zaraz, dzięki którym mogę wam też pokazywać te filmy, dzięki czemu wy możecie sobie kupić pojazdy takie od ręki z gwarancją, z dobrym serwisem, gdzie na przykład czegoś takiego AliExpress nie może zapewnić, tak? I w tym momencie będziemy wspierać tak naprawdę AliExpress i innych importerów z Chin, dlatego że nadal będziemy jeździć mocniejszymi pojazdami. To nie jest tak, że jak będzie przepis, to nagle nikt nie będzie tym jeździł. Oczywiście, że wszyscy będą jeździli. Ale martwi mnie to, że chce się po prostu te polskie firmy ukarać, tak? Kto będzie chciał wziąć Xiaomi M trzy sześć pięć, jeżeli będzie mógł wziąć mocniejszą hulajnogę z AliExpressu? Jak tak czy tak nie będą dostępne w Polsce. I to jest też dla mnie bardzo smutne. I mam nadzieję, że tak jak dzisiaj będziemy mogli dalej jeździć swoimi ukochanymi pojazdami. Czego mi na przykład brakuje w ogóle w tych, w tych przepisach, są faktycznie elementy bezpieczeństwa, czyli kask. Uważam, że to jest bezpieczne po prostu. I dlaczego takich rzeczy na przykład nie ma, nie ma w tych nowych przepisach? To jest rzecz, którą naprawdę bardzo, według mnie byłaby bardzo mile widziana. Kolejna rzecz, czego nie ma informacji o oświetleniu, chociaż to może być też jakby przejęte z rowerów, że muszą być oświetlone. Przydałyby się kierunkowskazy według mnie, przydałoby się lusterko. Um, na przykład w monocyklach można mieć w rękawiczce takie lusterko, ja sobie je kupię, już mam dzwonek.
Dzwonek właśnie też by się przydał. Um, i, i, I takie rzeczy uważam, że byłyby ważne. Koniec końców przez samochody rocznie ginie trzy tysiące osób i nie wprowadza się więcej systemów bezpieczeństwa, mocniejszych ograniczeń prędkości, gdzie faktycznie ma to miejsce. E, przydałoby się według mnie ubezpieczenie na takie pojazdy. Kategoria U T O, ubezpieczenie kosztowało pewnie jakieś stówę, mniej pewnie rocznie, tak jak na motorower. Bo problem tak naprawdę u nas jest taki, gdzie ktoś najedzie na nas, albo najedzie na samochód, rower, jakiś, jakiś inny pojazd i wtedy zaczynają się problemy, tak? Do tego wszystkiego po prostu potrzeba zdrowego rozsądku. Cześć! <laughs> E, no. I to jest teraz projekt. Mamy się teraz dostosować pół roku do tych wytycznych. <laughs> Nie wiem, z, z V dziesięć, e, z V dziesięć miałbym wyjąć cztery bateryjki, żeby ważył dwadzieścia kilo i wtedy ma to sens. <laughs> Miałem, nie wiem, wyjąć parę osłon. Czy, czy, czy z hulajnogi, nie wiem, S dwanaście trzeba zmienić konstrukcję na taką z, z lekkich stopów tytanu albo z aluminium, żeby była legalna. W każdym razie to jest projekt przepisów. Tak czy tak będziemy jeździli. A jak, a jak nam będą chcieli zabronić odkorkowania miasta, czystszego powietrza, szybszych dojazdów, to trzeba będzie wyjechać na ulicę i pokazać, że to wszystko naprawdę ma sens i że można się fajnie dogadać. I jeżeli nadal tu jesteś, to lajkuj to wideo, subskrybuj. Widzimy się w następnym odcinku.